Cześć! Witam Was na kanale Girls Watch Porn po pięciu latach przerwy. Tak, minęło pięć lat od czasu, kiedy opublikowałam tutaj ostatni filmik. Nie wiem, czy w ogóle powinno to się nazywać filmikiem. Przez te pięć lat YouTube poszedł tak do przodu i jakość publikowanych tutaj materiałów jest tak wysoka, że chyba nie wypada już ich nazywać filmikami. Ale nasze zdecydowanie były filmikami, więc od publikacji ostatniego minęło pięć lat i ja przez te pięć lat cały czas powtarzałam, że już niebawem wracam na YouTube. Jasne. Pierwsza rzecz, o której chciałabym dzisiaj powiedzieć, to odpowiedź na pytanie, które pojawia się najczęściej w moim życiu. Przy jakichś wywiadach czy wystąpieniach pada w moim kierunku pytanie, skąd pomysł na nazwę? Ta odpowiedź jest cały czas na naszej stronie internetowej, ale może jeżeli powiem to tutaj i nazwę w ogóle tak wideo, to już nigdy nie będę musiała na to pytanie odpowiadać. Chociaż tak pewnie się nie stanie. Więc skąd pomysł na nazwę? Od samego początku ta nazwa miała trochę budzić kontrowersje, trochę prowokować, ale tylko po to, żeby móc otwarcie porozmawiać o kobiecej seksualności i o podwójnych standardach. Nazwę wymyśliłyśmy dziesięć lat temu, za czasów pierwszego bloga, który prowadziła Paulina. I powiem szczerze, że przez te dziesięć lat nic się nie zmieniło i cały czas to hasło budzi kontrowersje. No, zaskakujące jest dla mnie to, że w dwa tysiące dwudziestym roku rozmowa o kobiecej seksualności jest wciąż czymś zaskakującym, jest tabu. Cały czas mówi się o tym, że kobiecie czegoś nie wypada, zwłaszcza jeżeli mówimy o jej ciele, o jej potrzebach, więc tyle jeżeli chodzi o nazwę. Ta nazwa tak naprawdę jest stwierdzeniem oczywistego faktu, o którym nie mówiło się dziesięć lat temu i może teraz mówi się trochę otwarciej, ale z mojego doświadczenia widzę, że wciąż jest to zaskakujące i oburzające. Z tego powodu powstał blog, a później nasz wspólny blog, żeby poruszać takie tematy. I mimo że my chciałyśmy od samego początku tworzyć dla kobiet, to okazało się, że naszymi odbiorcami w większości są mężczyźni. Mi od czasu, kiedy wznowiłam Girls Watch Porn jako markę odzieżową, udało się trochę zmienić ten target, ale to też dlatego, że ten temat w Polsce stał się bardziej popularny. Jest poruszany przez więcej osób, jest obecny na YouTubie, O seksualności człowieka ogólnie mówią też bardzo znane osoby. W tej chwili e, większość odcinków, które nagrałyśmy razem, jest ukrytych. Nie dlatego, że ja się do tego nie przyznaję, po prostu w tej chwili chciałam je ukryć, żeby nie przyciągały uwagi od tego, co będzie się teraz nowego tutaj pojawiało. Poza tym muszę je wszystkie przejrzeć i zobaczyć, czy pod wszystkim, co wtedy mówiłam, jeszcze bym się podpisała. Ale to nie jest tak, że, że do tego, co wtedy powstało, ja się nie przyznaję. To jest chwilowo wyłączone. Został tylko ten pierwszy odcinek, żeby można było zobaczyć, jak to się wszystko zaczęło. Poza tym on jest cały czas chętnie oglądany i chyba dzięki niemu cały czas pojawiają się tu nowe subskrypcje i pytania, czemu nie nagrywamy. Więc wracając, czemu nie nagrywamy? Nie nagrywamy, ponieważ Paulina się wyprowadziła, a ja nie miałam już takiej odwagi, ani też chęci, żeby nagrywać samej. No i tak sobie to Girls Watch Porn umierało. Później moja praca na pełen etat totalnie mnie pochłonęła i przez długi czas nie robiłam nic w temacie Girls Watch Porn. I trochę mnie to bolało, bo ja stworzyłam identyfikację wizualną dla teraz już marki i uważałam, że jest fajne, a sam tekst jest chwytliwy. Było mi szkoda, że nic się z tym nie dzieje. A że od zawsze marzyłam o tym, żeby mieć markę odzieżową, żeby projektować ubrania, stwierdziłam, że totalnie muszę to ruszyć w tym kierunku. Co prawda my, jak już nagrywałyśmy vlogi, to ja sprzedawałam y, kilka wzorów t-shirtów właśnie z G W P y, oraz z hasłami, które też wpisywały się w ideologię, ale tylko na platformach sprzedażowych, y, nigdy na poważnie. I tak w dwa tysiące siedemnastym roku powstał sklep. Pod koniec roku, chyba w listopadzie mi się wydaje, ale bardzo możliwe, że działalność wznowiłam w lipcu. Jednak bardzo szybko zauważyłam, że G W P jako sama marka z odzieżą nie jest już czymś tak wartościowym, jak był blog czy vlog. Nawet nie wartościowym, ale cały czas brakowało mi tej ideologii w tym wszystkim, bo o ile hasło cały czas wydawało się fajne, to samo w sobie było dosyć puste. Postanowiłam, że trzeba wrócić do korzeni i do marki, znowu dobudować blog. Wszystko zaczęło się od tego, że postanowiłam przeprowadzać wywiady z dziewczynami, z którymi robiłam sesje zdjęciowe nowych projektów. Te wywiady miały trochę nawiązywać do wywiadów, które kiedyś pojawiały się w pismach typu Playboy czy C K M, z tym, że te wywiady w C K M-ie zawsze mnie oburzały, ponieważ pytania tam zadawane modelkom były idiotyczne. Ja chciałam pokazać, że dziewczyny mają coś do powiedzenia, że mają moc. Po jakimś czasie zauważyłam, że nie mogę przeprowadzać tych wywiadów takich dłuższych i spersonalizowanych, więc skróciłam je do pięciu czy w tej chwili sześciu pytań, które zawsze są takie same. I w tej chwili jestem dumna z tego, że Na pytania o G W P odpowiedziało już tyle wspaniałych kobiet. Są to naprawdę dziewczyny z różnych branży i mimo że te pytania zadawane do nich są zawsze te same, to odpowiedzi za każdym razem mnie zaskakują. Kiedy myślę, że naprawdę nie można już nic powiedzieć nowego na ten temat, to dostaję odpowiedzi i jestem autentycznie wzruszona tym, że, że one wszystkie rozumieją, co chcę przekazać przez hasło Girls Watch Porn. I to jest właśnie jedno z pytań, które zadaję w tym wywiadzie. Co dla nich oznacza Girls Watch Porn? Że niekoniecznie znaczy to, co pierwsze przychodzi na myśl. Zadaję im też pytanie, które również mi jest zadawane we wszystkich wywiadach, czyli czy rzeczywiście dziewczyny oglądają porno? I jestem zdziwiona, że po raz kolejny się powtórzę, w dwa tysiące dwudziestym roku trzeba to tłumaczyć, jakby to było jakieś odkrycie nowej planety, ale żeby nie było, z czego również się bardzo cieszę, mówimy o pornografii, ale w sposób merytoryczny i tą częścią zajmuje się Kitty Tis, z którą współpracuję już od, myślę, ponad dwóch lat. Wszystkie treści, które Kitty zasila nasz blog, mówią o tym, jak w odpowiedzialny sposób korzystać z pornografii. Także zanim zarzucicie nam, że promujemy złe porno, to proszę wejdźcie na blog i przeczytajcie, o co w tym wszystkim chodzi. Jest jeszcze trzecia rzecz na blogu. Jest to test gadżetów erotycznych, którymi ja się zajmuję i jest to całkiem moja nowa zajawka. Chciałabym to również wprowadzić tutaj na blog, bo uważam, że każda kobieta zasługuje na porządny gadżet erotyczny, który niesie za sobą niezapomniany orgazm. I właśnie płynnie mogę przejść do kolejnej części tego nagrania, czyli co teraz? Ach, więc teraz przede wszystkim dalej chciałabym kontynuować poruszanie takich tematów jak wcześniej, ale w sposób luźny. Ja nie jestem ani edukatorką seksualną, ani seksuolożką. Wszystko, co wiem, wiem z własnego doświadczenia, więc jeżeli będę poruszać takie tematy, to będzie to tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia i bardzo często będę to podkreślać. Poza tym chciałabym mówić o tym w taki luźny, może trochę zabawny sposób. Wiem, że dzisiaj brzmi bardzo poważnie, ale ja wierzę, że moje poczucie humoru jest spoko. Może tylko mi się wydaje, że jestem śmieszna, ale chciałabym robić to trochę Trochę na śmiesznie. Wiem, że być może to nie są tematy, z których można żartować, ale w sposób merytoryczny mówią już o tym inne, bardziej kompetentne osoby. Ja chciałabym zrobić to inaczej, więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to rzeczy związane typowo z marką i projektowaniem. Zawsze mnie to boli, że wszystkie, a przynajmniej większość wywiadów, które ktoś ze mną przeprowadza, dotyczą porno. Ja nie jestem ekspertką od porno. Ja jestem zwykłą użytkowniczką tego gadżetu erotycznego, bo umówmy się, te filmy mają spełniać funkcję gadżetu erotycznego. I oczywiście przez to, że prowadzę taką działalność i współpracując również z osobami, które pracują w tej branży, sporo się nauczyłam i cieszę się z tego, ale nie czuję się na siłach za każdym razem odpowiadać na pytania związane konkretnie z tą branżą. Właśnie po to jest blog i po to Kitty Tees pisze te teksty, żeby tam sobie wejść i sobie na ten temat przeczytać. Ale wracając, boli mnie to, że nikt nie pyta mnie o to, jak tworzę markę. Więc druga rzecz, jaką chciałabym tutaj poruszać, to właśnie kwestie związane typowo z projektowaniem, z twórczością, z kreatywnością, z marką. I trzecia rzecz, tak jak już wcześniej wspomniałam, to recenzje gadżetów. Trochę się tego jeszcze boję, może trochę się wstydzę, a z drugiej strony i tak opisuję to, więc dlaczego nie wejść z wideo? No i na koniec, być może niedługo odpowiem na pytanie, to jakie porno oglądają dziewczyny? To jest również pytanie, na które odpowiadam bardzo, bardzo często i stworzyłam ankietę, żeby w końcu mieć jakąś, jakąś statystykę z tego. W tej chwili odpowiedziało na tą ankietę około dwieście osób. Ja ją będę przeprowadzać dalej i może ja za jakiś czas zrobię odcinek, gdzie po prostu okaże się, jakie porno oglądają dziewczyny, a przynajmniej jakie porno oglądają Polki. Na koniec zaproszę Was jeszcze na nasz Instagram, bo właśnie na Instagramie najlepiej widać, w jaką stronę poszło Girls Watch Porn. Dlatego jeżeli jesteście tutaj z jakiegoś innego miejsca, albo jeżeli jesteście starymi subskrybentami kanału, to koniecznie zapraszam na Instagram. Na pewno dowiecie się z niego najwięcej również o planach dotyczących tego kanału. Mam nadzieję, że ten kanał Was zainteresuje i że będziecie tu zaglądać. I wiem, że dzisiejszy odcinek jest przydługi, ale musiałam to wszystko powiedzieć. Raz a porządnie. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Pa.